Hej wszystkim! Z tej strony Katie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu. Serio, bo dotarła do mnie taka paczuszka, dość niepozorna, ale podobno w środku jest na tyle intrygująca zawartość, że warto zrobić z niej unboxing, ale w związku z tym, że jest mała i nie mam zielonego pojęcia, co jest w środku, to jeszcze dodatkowo w tym odcinku będę miała dla Was wreszcie rozdanie, na które czekacie od jakiegoś czasu, a w zasadzie to połowa rozdania będzie tutaj, połowa na Instagramie, więc zapraszam serdecznie, link w opisie. Tak więc no, najpierw otworzymy sobie tą paczuszkę i zobaczymy, co jest w środku, a do rozdania przejdziemy później, więc no, będę Wam bardzo wdzięczna, jeśli nie przeskoczycie do niego teraz chamsko, tylko zostaniecie ze mną, chociaż no pewnie macie odnośniki czasowe i no, jest zaznaczone, gdzie będzie rozdanie, ale zostańcie ze mną, bo ta paczuszka niepozorna jest, ale może być ciekawie, bo no przyszła do mnie od jednego z moich patronów, więc no sprawdźmy, co dla mnie przygotował. Otwórzmy to, a teraz otwierając mogę Was oczywiście zachęcić do zasubskrybowania tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, a także zostawienia łapki w górę pod tym filmem, żeby pomóc temu kanałowi w lepszych zasięgach i w lepszym pozycjonowaniu, ponieważ to naprawdę bardzo dużo daje. Zapraszam też do pisania komentarzy, ponieważ no, wbrew pozorom to naprawdę bardzo naszym kanałom YouTube'owym pomaga. Dobra, otworzyłam, chociaż chyba jeszcze to jest sklejone taśmą, ale tak miło sklejone. Nie jest jakoś ciężko raczej. Bardzo sympatycznie sklejona paczuszka, taka wiecie, bo czasem te paczki są takie po prostu milion taśmy i męcz się człowieku, więc doceniam, jak paczka nie jest tak chamsko zaklejona. Ja widzę już tutaj na górze coś bardzo ciekawego. I co w ogóle? A! Ja chyba wiem, co to jest. Okej. Miła niespodzianka. Okej. Od patrona. Dziękuję. <laughs> Ja już po tym się domyślam, co to może być. Może wam od razu przełączę, żeby móc wam pokazać z bliska. Czy wy to widzicie? Czy wy się domyślacie, co to może być? Nie, tak się da w ogóle? No pewnie, że tak się da. Dobra, tu jest cała jedna rzecz, nic więcej tu już w tym pudełku nie zostało. Ja w to nie wierzę.
Mój osobisty pop! Nawet ma koty! Miałam już, ale jest teraz poza kadrem, mojego osobistego, prywatnego na własność Cumcuma, którego dla mnie zrobiła jedna z moich widzek. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, to tak, mam takiego mojego Cumcuma mnie. I no, z tego co widzę, to teraz będę miała jeszcze popa mnie. <laughs> I have myself. Jakie piękne. <laughs> Nie wierzę w to. Z tyłu oczywiście nie ma żadnej dodatkowej kolekcji do zebrania, bo ja jestem jedna, jedyna, niepowtarzalna. <laughs> Ale te koty w ogóle tutaj. Ja w to nie wierzę. O rany, ja dopiero po czasie zauważyłam, że tutaj jest napisane Disney Lady, Gaming Lady i RandomLady with the Crew, więc jeszcze takie ciekawe easter eggi się tutaj na tym pudełku pojawiają. Jakie to jest przeurocze w ogóle. Boże, uwielbiam. Nie sam popek, a jeszcze na dodatek pudełko jest wspaniałe. No kocham. Patrzcie, jakie to jest piękne. Jas. Ale jest to tak zapakowane, że nie widać, co jest w środku. Ale jestem ciekawa, jak to się otwiera w ogóle. Normalnie jak popa chyba jakoś. Och. <laughs> Nie wierzę. Okej, to zdecydowanie warto było zrobić jako unboxing na kanale. Okej, pudełeczko jest zdecydowanie bardziej delikatne niż z takich standardowych popów, więc będę musiała na nie uważać. Bardziej niż na inne. <laughs> Mamy to bardzo zapakowane, ale jaja. No tak, no przecież można kupować takie jakby bazowe, białe popy, żeby zrobić samemu. Ale ja nie wierzę, ten patron zrobił to sam? Niemożliwe. Nie, nie wierzę w to. <laughs> Ale jaja. I może to jest zrobione na drukarce 3D. Jak to jest? Ja mam okulary nawet. Ja pierdykam. Ale jaja. Ale to jest śliczne i te kotki, które są, i nawet mam kamerę, i nawet mam pada w ręce. Czy wy to widzicie? Mam tu pada w tej ręce, trzymam pada do konsoli. I mam wianek na głowie i wszystko, i nawet ja. I żałuję, że nie jestem teraz tak ubrana, bo nawet ten pop ma na sobie moje autentyczne ciuchy, w których często występuję. Jestem ciekawa, czy ten ubiór był inspirowany jakimś konkretnym filmem, ale Wow, okej. Okej, chociaż tak czuję, że ona tak dość niestabilnie stoi na tej podstawce, więc będę musiała tego bardzo strzec jak oka w głowie, żeby mu się nic nie stało, bo jest przewspaniały. Naprawdę. Nawet ma podpis tutaj. Jakie jaja. I ma trzy kotki moje. Tutaj jest najprawdopodobniej Misa. Tutaj jest Puszkin. Chociaż Puszka nie jest taka mocno pręgowana, ale okej. I tutaj z tyłu jeszcze najbardziej introwertyczna karma. <laughs> Fantastyczne. Ale jaja. Nie mogę. Nie, w sensie to jest tak szczegółowe i tak bardzo widzę tu siebie, że nie wierzę w to. Ale bajer. Dobra, tak więc jest popek mnie. Tutaj już nie ma absolutnie nic więcej, ale jakby... <laughs> Po co, nie? Jest nawet takie pudełeczko. Wiesz, to chyba nie jest pudełko z popa, tylko ono jest zrobione specjalnie, więc wow. Te szczegóły. Wow. Okej. Nawet te wszystkie, wiecie, kody kreskowe na spodzie, nawet oznaczenie, że od lat 3. Ale jaja. Tego to się nie spodziewałam. Słuchajcie, spodziewałam się wielu różnych rzeczy. Wiele razy mnie już moi widzowie zaskoczyli swoją kreatywnością i tym, że można zrobić cum-cuma mnie, ale pop? Szok i niedowierzanie. Dobrze. Dziękuję serdecznie. Bardzo miła niespodzianka, naprawdę. Czy ja mogę teraz postawić go tutaj gdzieś w kadrze? Poprzesuwam te popki z Rai i powinno dać radę, nie? <laughs> Stanę sobie koło Sisu. Wszyscy się śmieją, że Sisu w ludzkiej wersji ma totalnie włosy takie jak ja, więc patrzcie, niemal nie do rozróżnienia. <laughs> A teraz możemy przejść do rozdania. Oczywiście część rozdania jest tutaj, część rozdania jest na Instagramie, więc jeśli chcecie mieć możliwość zgarnięcia większej ilości rzeczy, to zapraszam na Instagrama, bo jak najbardziej jest szansa, żeby zdobyć coś i tutaj, i tutaj, więc no. Ale jeśli chodzi o rzeczy, tak, tutaj mam pudełeczko z poprzedniego <laughs> unboxingu. Jeśli chodzi o rzeczy, które można zgarnąć tutaj na kanale, to słuchajcie, po pierwsze Mam ten fartuszek z czapeczką kucharską. Tylko to, co trzeba wiedzieć, to to, że to jest taki fartuszek dla dzieci. On jest bardzo mały, więc na taką mnie może to jeszcze by weszło, bo ja jestem bardzo niska, drobna i tak dalej. No ale jeśli jesteście osobami wyższymi albo grubszymi troszeczkę, no to możliwe, że będzie to dla Was za małe. No to tak ostrzegam. Jakbyście sobie ostrzyli ząbki na ten fartuszek, że no dla niektórych może to być za malutkie. Mamy jeszcze ten card holder, którym się już zachwycałam i wy również, więc jego można tutaj zgarnąć. Mamy też ten worek z Rai, którego już w tym momencie nie będę odpakowywać, ale jeśli oglądaliście unboxing z tymi rzeczami, to na pewno mieliście go okazję już zobaczyć, więc mamy ten worek i dodatkowo, chociaż to jest raczej rzecz, którą dorzucę do którejś z tych trzech rzeczy, raczej to nie będzie osobna nagroda, mamy jeszcze tutaj te naklejeczki, więc no, to są te 3,5 rzeczy, o które możecie się tutaj starać. I teraz jak można wziąć udział w rozdaniu, Kate? Powiedz nam, tak długo czekamy. Tylko czekajcie, może jeszcze sobie wrócę do... O, takiego. Nie mam zielonego pojęcia, co się stało, chyba aparat mi się przegrzał, ale się sam wyłączył. Więc no, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w rozdaniu? Przede wszystkim, słuchajcie, według zażyczenia Kato, od której dostałam te rzeczy i w zasadzie to po części jest rozdanie od niej, a nie ode mnie. Kato bardzo zależało na tym, żeby to było rozdanie dla stałych widzów, takich udzielających się, którzy często piszą komentarze i tak biorą czynny udział w życiu tego kanału. W ogóle tutaj karma chodzi, jakby co. Więc jeśli jesteście stałymi widzami tego kanału, to napiszcie w komentarzu, jaki był pierwszy film na tym kanale, który widzieliście, albo który film na tym kanale lubicie najbardziej. Ogólnie napiszcie coś na temat tego kanału, co jest dla Was najfajniejsze, najważniejsze. Po prostu, jako stali widzowie, jak się tutaj czujecie i tak dalej. A ja po prostu wśród Was wybiorę te osoby, które faktycznie kojarzę, które często się udzielają w komentarzach i tak dalej. I do nich powędrują te rzeczy jako takie podziękowanie za to, że jesteście. Po prostu. I oczywiście napiszcie również w komentarzu, którą z tych rzeczy chcielibyście dostać. Bo to chodzi o to, żebyście dostali to, co naprawdę Wam się podoba, na czym naprawdę Wam zależy, a nie żeby dostać coś po prostu, żeby mieć jakąś rzecz ode mnie. No bo to nie o to chodzi. Więc jeśli jesteście stałymi widzami tego kanału, często się udzielacie i chcecie ode mnie coś dostać, co Wam przypadło do gustu, no to piszcie komentarze.
Zachęcam, zapraszam. Oczywiście w opisie znajdziecie regulamin tego rozdania, żebyście wiedzieli od kiedy do kiedy, co tam w komentarzu trzeba napisać, żebym na pewno wiedziała, że bierzecie udział i tak dalej. No, jeśli jesteście stałymi widzami tego kanału, to na pewno już wiecie, jak to działa, więc no, na pewno nie muszę Wam dokładnie tłumaczyć. No i oczywiście pozostałe rzeczy, których tutaj nie pokazałam, a były na unboxingu, są do zgarnięcia na Instagramie, więc jeśli podczas tego poprzedniego unboxingu, kot grzebie w koszu, jeśli podczas tego poprzedniego unboxingu wpadło Wam w oko coś, czego tutaj nie ma, no to zapraszam na Instagrama, ponieważ tam znajdziecie całą resztę rzeczy. No, poza jednym cardholderem, tym ze Stitchem, ponieważ ja go przytuliłam i ja go przygarnęłam i jest mój. Wybaczcie, jeśli ten cardholder ze Stitchem Wam się najbardziej podobał, to on nie jest do zgarnięcia, ja go przygarnęłam. <laughs> Przepraszam, <laughs> ale dostałam zgodę od Kato i bardzo mi się taki cardholder przyda, więc on jest mój. No, więc jak na niego czekacie, to jego już nie ma. <laughs> Nie istnieje. No, tak więc to tyle. Zapraszam do komentarzy, zapraszam do opisu. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Jeszcze raz mega dziękuję za tego popa, bo jest przewspaniały i przepiękny. Kocham go i no... Brak mi słów. Naprawdę. Więc dziękuję jeszcze raz za oglądanie i do następnego. Pa, pa!